Siemaneczko, z tej strony Mateusz, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam pojazd M cztery T dwadzieścia sześć, czyli Shermana na sterydach. Dobrze, co to tak naprawdę jest ten Sherman? Latem tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku w U S A w zakładach Chryslera zbudowano bardzo nietypowy prototyp właśnie tego pojazdu. Na podwoziu czołgu M cztery A trzy zamontowano wieżę pochodzącą z przy-, przechodzącego właśnie próby czołgu T dwadzieścia sześć E trzy. Wieża ta była wyposażona w armatę dziewięćdziesiąt milimetrów. I po krótkich testach mm, projekt zarzucono, uznając, że Sherman na sterydach nie, nie wejdzie do produkcji wcześniej niż właśnie T dwadzieścia sześć E trzy. Dodatkowo eksperyment z Shermanem w tej wersji obawiali się, że może wpłynąć na rozwój, rozwój samych pojazdów M dwadzieścia sześć. I powiedzmy sobie szczerze, największą wadą niestety tego pojazdu było bardzo słabe opancerzenie, bo jednak mamy tutaj do czynienia jednak cały czas z Shermanem. A modyfikacja polegała tylko na zwiększeniu siły ognia. Więc dobrze. Nie przedłużając, wejdziemy sobie do bitwy i zobaczymy, jak to jeździ na tym sześć zero. Ogólnie będzie to m-, moja pierwsza czy druga bitwa na tym Shermanie, więc chciałbym zobaczyć, jak to, jak to wyjdzie. I tak, mamy tutaj podstawowy pocisk, ma sto siedemdziesiąt pięć milimetrów przebicia, czyli relatywnie jest to fajne, fajne przebicie. E, później mamy ten ulepszony pocisk z ładunkiem, czyli M osiemdziesiąt dwa, który już posiada wtedy sto osiemdziesiąt pięć milimetrów przebicia, więc jest to naprawdę fajny wynik. Szczególnie, że mamy tutaj jednak tą dziewięćdziesiątkę, więc w momencie, kiedy rzuci nas normalnie, na przykład na Tygrysa jeden, no to z Tygrysa robimy siekę. Co prawda Tygrys też może z nas zrobić niestety siekę, bo jednak, e, kadłub jest nadal Shermanem, tak? Ale dobrze. Plan jest taki, żebyśmy sobie pojechali tutaj na góreczki, wystawić tylko łeb, bo tym pojazdem musimy grać właśnie typowo na wieżę, żeby coś odbijać. I spróbujemy coś tutaj zawalczyć. Ogólnie pojazd do War Thundera trafił dosyć niedawno, relatywnie, bo chyba z trzy aktualizacje temu, czy dwie, jakoś tak. Nie jestem w stanie wam teraz z-, dokładnie powiedzieć, bo jednak nie przeglądam wszystkich aktualizacji idealnie i powiedzi-, żeby wam powiedzieć, która to dokładnie była. Ale dobrze. Tutaj mamy taką góreczkę. Ja bym się za nią chciał ustawić i zobaczyć, czy tutaj w ogóle to będzie miało sens.
Mamy pierwszego. Jak sami widzieliście, podczas ruchu da się tym trafić. Ta armata nie rusza się tak za bardzo mo-, za mocno. W ogóle rozwaliliśmy M pięćdziesiąt jeden, czyli Shermana z armatą sto pięć milimetrów. Oj, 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 hit. Ktoś do mnie hitem strzelił. Prawdopodobnie drugi taki, drugi M pięćdziesiąt jeden. Tak. Przejedziemy sobie tutaj. Będę sprób-, będę próbował tak naprawdę dostać się tu niżej jeszcze. Ciut za nisko. M cztery F L dziesięć. Niestety francuski Sherman mnie przebił. Wezmę sobie trochę mniej amunicji, bo aż tyle nie potrzebuję. Tak z dwadzieścia cztery sztuki. Spróbuję teraz, powiedzmy sobie szczerze, od drugiej strony podjechać, żeby tam się nie pchać, bo widzę, że Shermany są dobrze ustawione. I będzie to dosyć, dosyć duży problem. Niestety nie trafię tego samolotu, za bardzo się, za bardzo się kręci, a jednak ostatnio nie mam jakiegoś wyczucia do tej pięćdziesiątki na dachu. Czyli tam jest K W, dobra. Aj, za wysoko. Kurwa, kadłub, kadłub Shermana, kadłub Shermana.
Co to wieży nie przebijam? Co jest? Niestety, jak sami zauważyliście, no kadłub nie przetrwał niestety. Niestety zostaliśmy wyeliminowani, ale bitwa jest porażką totalną, więc akurat tutaj nie, nie ma co się przejmować. Zaraz rozegramy drugą bitwę i zobaczymy, jak tam nam pójdzie. Jeszcze pobawimy się jako pelotka, zobaczymy, co tutaj będzie. Jak sami widzicie, z jednym fragiem jestem trzeci, więc śmiech troszkę na sali. Do czterdziestki wyczucie jest. Do czterdziestki wyczucie jest. Niestety do dwunastki no średnio. No dobrze, trzy sam dwa samoloty strącone. Będę chciał tego trzeciego jeszcze strącić. Troszkę za wysoko. Jeszcze Junkers leci. A, jeszcze się samolot przyczepił. No niestety powietrze nam też... Powietrze nas to mocno, mocno zajechało. W sumie weźmiemy jeszcze samolot. Bo już i tak nie ma, czy, nie ma po co się na ziemi respić, skoro i tak to jest porażka. Jak sami widzicie, jeszcze trzy samoloty latają. A tym mogę im jeszcze zrobić niezłą siekę. Cztery samoloty latają. No, ciekawie. Dobra, pierw myśliwce, później, później bombowce i szturmowce.
Jeden poszedł. Teraz tego. Dokładnie. Aha, nieśmiertelkę miał, super. A, w ogóle nasz mnie zastrzelił, tak z ciekawości. No dobrze. Czyli nasz, nasz mnie zastrzelił. Polecam. A wczoraj, w, no, we wtorek próbowałem zagrać sobie War Thundera, niestety ym, serwer mnie nie wpuścił w ogóle na grę, bo niestety y, serwer poszedł papa, jakby to można było powiedzieć. No niestety. Wykorzystałem maksymalnie jak się dało moje punkty, no nie, nie udało się wygrać. No cóż, zdarza się. Dobrze, i przejdziemy sobie w takim wypadku do drugiej bitwy. O, w ogóle jeszcze modyfikacje wpadły. Świetnie. I od razu przechodzimy do drugiej bitewki. Dobrze, mamy taką sobie mapę, powiedziałbym, pod Shermana. W sumie da się tutaj troszkę powalczyć. I chyba pojadę na C. Tak, żeby tutaj dał, dało się coś wykonać. Ale akurat fajna, yy, fajna bitwa się trafiła, bo poprzednią bitwę mieliśmy na topie, a tą bitwę mamy taki coś na sześć siedem mniej więcej. Więc na topie fajnie sobie ten pojazd radził, yy, dawał radę. Co prawda nie wiem, dlaczego tego kawulca nie umiałem przebić. Yy, jednak przy tej penetracji to powinno wejść, yy, wejść w K W bez najmniejszego problemu. Ale dobrze.
Więc tak, podjedziemy sobie na C. Jak sami widzieliście, mieliśmy fajny przykład. T dwadzieścia sześć E pięć obok nas przejeżdżał i jesteśmy dużo wyżsi od te, właśnie tamtej konstrukcji. Ale dobrze. Przeciwko komu w ogóle walczymy? Mamy tutaj Niemców przeciwko nam. Czyli tak naprawdę Tiger dwa, Tygrys jedyneczki, Panterki. No, będzie ciekawie. To akurat trzeba przyznać, będzie ciekawie. No, w ogóle mi się kamuflaż nie doczytał z tego co widzę. A nie, ustawiło standardowy, dobra. Bo mam do tej maszyny kamuflaż właśnie nie, nie, taki fajny. Mi się akurat bardzo podoba. I zobaczymy. Dobra, chwilowo nasi przejmują C, nam A też jest już praktycznie nasz. Już jest. Bo akurat na tej mapie to jest taka ciężka sprawa. Ale nasi olali B, dobrze. Jeżeli tak... Ogólnie na tej mapie jest, jest kilka wariantów, jak można zagrać. Jakbyście grali kiedyś ze znajomymi, tak w większym gronie, to możecie sobie zrobić najczęściej w ten sposób, że jeżeli, dajmy na to, gracie w cztery osoby. Dwie osoby jadą na C, dwie na B i jesteście w stanie sobie to utrzymać, albo dwie osoby na A, dwie osoby na B. I jesteście w stanie w cztery osoby wygrać grę, jeżeli będziecie w stanie to utrzymać i nie dacie się rozwalić, nie? Bo już tak kiedyś robiliśmy z panem Angelem, jeszcze tam z kilkoma innymi osobami. O cię kurde, Pantera. Nie, nie weszło. Próbowałem się ratować, niestety nie udało się. Jakby to powiedzieć, go, gościu, który koło mnie był, tym teciakiem nie za bardzo ogarnął. No cóż, no zdarza się. A też niestety ja troszkę źle strzeliłem, powiedzmy sobie szczerze, bo strzeliłem za bardzo w lewo, a powinienem bardziej troszkę w prawo, żeby ten pocisk jednak zahaczył celowniczego. No cóż, no zdarza się.
Widzę, że na, nasza chmara pojechała tak mocno na A i teraz je tracimy, więc ciekawie. Ogólnie powiem wam szczerze, że z tego co zaobs- zaobserwowałem, powiedzmy sobie szczerze, na kanale, no to takie wynalazki właśnie jak M cztery z tą wieżą, inne tego typu prototypy, fajnie się je ogląda. Dosyć ciekawie, jestem aż w szoku właśnie z poprzedniego odcinka, tak jak pokazywałem wam B F A sto dziewięć Z. E, I powiem wam szczerze, no ciekawie się to oglądało. Wiadomo, samoloty to nie jest tak jakby coś, co wszyscy chcą oglądać, ale no ciekawie wyszły wyświetlenia tam Zetki. Gdybym trochę lepiej strzelił z tego działa, może bym trafił ten samolot. Gdyby tu była w ogóle stabilizacja, to by było piękne. Niestety nie ma. Dobrze, jeżeli chodzi jeszcze o tą konstrukcję, to faktycznie czuć tą, tak jakby ten przeskok z tej siedemdziesiątki piątki na tą dziewięćdziesiątkę. Jednak maszyna jest dużo przyjemniejsza w strzelaniu. Co prawda ta dziewięćdziesiątka też nie jest jakaś rewelacyjna, ale powiem szczerze, no jest dobrze, nie? Ja na przykład tymi Shermanami yy, z siedem piątką strasznie nie lubiłem jeździć, a tym jakoś tak przyjemnie się jedzie. Mimo iż jest wolny, i to dosyć naprawdę wolny pojazd, ma jednak ten wygar, więc można tym czołgiem coś tam postrzelać, więc fajnie, fajnie. Dobrze. Tu nam rozwalił tygrys E gościa. To byśmy musieli zlokalizować, gdzie jest ten tygrys. I przydałoby mu się łupnąć. Tam rozwalili gracza. Robię ni- niestety coś dosyć mocno niebezpiecznego, bo jednak wyjazd na otwarte pole pojazdem, który jest niestety gigantyczny pod względem wysokości, nie jest zbyt mądre.
W sumie można byłoby ten pocisk spróbować tam rzucić, jednak nie jest on za, szy- za szybki, więc... Może? Okej, czyli to są dwa pojazdy. O, jednego rozwalili, super. Czyli co tam żywego zostało? Pantera. No kurde! No M pięćdziesiąt sześć za-, zabija wszystko, nie? Gdzie on się usta-, A, on tam na krz-, na skałach stoi, świetnie. W ogóle widzę tak z ciekawości, że mi się pojawiła zaś trawa na ziemi, więc zaś się ustawienia poprzestawiały. Praktycznie w tej bitwie pojazdów przeciwnika nie widziałem na oczy. Na początku tą panterę i koniec. Więc ciekawie się zapowiada. Niestety takie bitwy się często gęsto też zdarzają, ale no cóż. Czekaj, jak tu mamy nasz pojazd, to my podjedziemy od tej strony, spróbujemy opchnąć tego gościa w kleszcze. Albo od tej. Działo nowy ładowniczy, nie ruszysz już się. Nie no, ruszyć się ruszysz, ale nie oddasz mi, nie? Tygrys poszedł. Jeszcze jedna rzecz tutaj jest jakaś.
Oj, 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 nie wgryzłem się. Fuh, udało się. Udało się. Dobrze. Bitwa, wy-, bitwa wygrana, więc jest okej. Jak sami widzicie, dużo nie zrobiliśmy. No niestety jeden frag, jedna asysta. Ale no, no cóż poradzić. Bitwy się niekiedy takie zdarzają, no a z drugiej strony u przeciwnika większość ludzi wyszła po jednym, dwóch zgonach, nie?
Sojusznicy przejęli strefę.
No i dobrze. A mamy jeszcze strefę przejętą. I tak naprawdę
Tylko tak dalej, a wygramy.
chyba będzie wszystko w tej bitwie. Zdecydowanie będzie koniec tej bitwy. Dokładnie. Najlepszy oddział zrobiony z gość, gościem, który samolotem lata. Nic. No i jeszcze kolejna zniżka, super. Dobrze. Nic. Dzięki wielkie za oglądanie. Ja się z wami żegnam. Zapraszam na kolejny odcinek, który pojawi się w niedzielę. Dzięki wielkie, cześć.